Chciałbyś mieć większą pompę na treningu? Chciałbyś, żeby Twój trening był bardziej wydajny? Dzisiaj porozmawiamy o burakach. Bardzo nietypowym, niepopularnym w Polsce warzywie, ale warto się przyjrzeć jego właściwościom. Więc zapraszam do nagrania. Więc zacznijmy od efektu pompy mięśniowej. Co to w ogóle jest? Efekt pompy mięśniowej to jest zwiększone ukrwienie mięśni, które bardzo często wynika z większego poziomu tlenku azotu w tkankach. I większą pompę mięśniową możemy uzyskać na kilka różnych sposobów. Pierwszy sposób to jest większa ilość węglowodanów w diecie, większa ilość ogólnie węglowodanów, które są przed treningiem. I bardzo często, kiedy możesz widzieć metamorfozy moich podopiecznych, ja robię im coś takiego, że przez na przykład pięć dni mają bardzo mało węglowodanów w diecie, a później przed sesją zdjęciową dorzucamy bardzo dużo węglowodanów do diety i wtedy ten efekt pompy mięśniowej jest większy. Więc Ty to też możesz wykorzystać. Drugą rzeczą, która zwiększa pompę mięśniową, są aminokwasy, takie jak arginina, cytrulina. Je możesz znaleźć w bardzo wielu przedtreningówkach. I trzecią rzeczą, która zwiększa pompę mięśniową, są azotany nieorganiczne, które właśnie możemy znaleźć w soku z buraków, ogólnie w różnych przetworach, a najwięcej jest ich w burakach. Mogę podać taką ciekawostkę. Australijski Instytut Sportu, który rekomenduje różne suplementy dla sportowców profesjonalnych, nie poleca stosować sportowcom w Australii e, różnych e, aminokwasów, ani A A K G i tak dalej, tylko poleca właśnie sok z buraków. Jako kolejną ciekawostkę mogę dodać, że sok z buraków ma dużo więcej właściwości, nie tylko takich pompujących czy przed treningiem. Jednym z takich największych plusów jest to, że obniża lekko ciśnienie. Czyli sok z buraków, taka szklanka soku z buraków dla osób z nadciśnieniem to będzie idealna rzecz do codziennego stosowania i picia. I tak naprawdę, mając taki sok z buraków, pijąc taki sok z buraków, mamy dwa w jednym, ponieważ mamy odpowiednią ilość węglowodanów, które dają pompę mięśniową, plus mamy te azotany nieorganiczne. Znalazłem kilka badań, w których było jasno pokazane, że sok z buraków działa, zwiększa wytrzymałość o tam o kilka procent w porównaniu do grupy placebo, czyli była grupa, która piła około pół litra soku z buraków i była grupa, która piła placebo. I te osoby z tej grupy z sokiem miały lepsze wyniki, ale badania badaniami nie są jakieś zachwycające yy, jakby efekty. Bardziej chodzi o to, jak sam człowiek reaguje na ten sok. Jak ja testowałem sam ra- razem z kilkoma osobami, to były bardzo różne reakcje.
Jeden z moich dobrych znajomych miał mega pompę i odczucie takie, że wow, że wręcz go rozrywało. Ja osobiście miałem takie odczucie większej pompy, ale to nie było coś takiego wow. Więc najważniejsze chyba jest to, żebyś sam przetestował, jak taki sok na Ciebie działa, jakie dawki na Ciebie działają i zobaczył, czy to jest dobra przedtreningówka, czy to jest coś fajnego dla Ciebie. Więc przejdźmy do dawkowania. W większości badań taka odpowiednia ilość soku to było około y, pół kilograma, czyli y, trzeba zabrać pół kilograma buraków i z tych buraków zrobić sok. Jeżeli chodzi o czas przyjmowania, w większości badań znalazłem informację, że najlepiej przyjmować sok z buraków, czy ogólnie buraki od dwóch do czterech godzin przed wysiłkiem i wtedy najlepiej ten sok działa. Ja osobiście testowałem około godziny przed wysiłkiem, czterdzieści pięć minut testowaliśmy i też było ok. Więc też nazwijmy to, że te azotany nieorganiczne muszą się wkręcić i ten czas trwania będzie różny w zależności też od tego, kiedy zjadłeś posiłek, ale według mnie najlepiej właśnie stosować sok. Dzięki temu możemy go wypić powiedzmy te czterdzieści pięć minut przed treningiem. Jeżeli chodzi o przyrządzenie takiego soku, to niestety ze względu na to, że burak jest mega twardy i żeby to w miarę szybko przebiegało, ciężko jest zrobić go blenderem. Po prostu blender nie daje rady, więc najlepszą opcją wydaje się robić go wyciskarką wolnoobrotową, bo ta wyciskarka po prostu wyciśnie ten cały sok i można wrzucić twardego buraka. I właśnie my tak testowaliśmy i pokażę Ci teraz, jak przygotowujemy to wszystko. Jeżeli chodzi o przygotowanie takiego soku z buraka, kilka szybkich wskazówek i rad. Po pierwsze, umyj porządnie buraki, nie musisz obierać skórki, a wystarczy, że dobrze umyjesz. Możesz odciąć te grube części, te dupki, nie wiem jak one tam się <laughs> nazywają, czyli odcinamy dupki. Po trzecie, dodajesz jakiś inny składnik, bo sam burak może Ci nie smakować. Ja tutaj dodałem pomarańcze. Po czwarte, wrzucasz wszystko do wyciskarki, najlepiej, żeby była wolnoobrotowa. Taka forma pozwala nam zachować wszystkie składniki odżywcze albo te najcenniejsze rzeczy, które chcemy mieć z tego soku. Więc tak możemy to szybko zrobić i bez strat cennych składników odżywczych. Mam nadzieję, że taka nowa forma nagrań, gdzie pokazuję Ci jakieś naturalne suplementy, totalnie naturalne rzeczy Ci się podoba. Co polecam Ci? Po prostu przetestować taki sok z buraka i zobaczyć, jak na Ciebie działa. Oczywiście można tam jeszcze dodać wiele różnych rzeczy do takiego soku, bo to jest tylko jeden składnik. Nie każdemu też sam burak będzie smakował, bo on ma specyficzny smak, więc można dodać jabłka, można do, dodać innych jakichś słod, słodszych owoców. Więc najważniejsze, żebyś przetestował na sobie i zobaczył, jak to na Ciebie działa. I jeżeli chcesz więcej takich nagrań z takiej serii, nazwijmy to naturalnej, to daj mi znać w komentarzu, więc będzie więcej takich nagrań. Trzymaj się i na razie.